U kobiety zaczęły się skurcze i urodziła 10 dzieci, ale kiedy lekarze odkryli, że jedno z nich nie jest ludzkim dzieckiem, wszyscy ogarnęło przerażenie z powodu tego, co znajdowało się wewnątrz jej brzucha. W ten słoneczny dzień niebo odzwierciedlało radość z długo wyczekiwanego badania USG. Klara i jej mąż Robert z niecierpliwością oczekiwali narodzin swojego dziecka. Kobieta, której brzuch był zaskakująco duży jak na wczesny etap ciąży, spojrzała z niepokojem na męża. W powietrzu unosiły się oczekiwanie i niepokój, pomieszane z ekscytacją na widok ich przyszłego dziecka. Nie wiedzieli nawet, czy to będzie chłopiec czy dziewczynka, ale już kochali swoje dziecko całym sercem. Jednak w ostatnich miesiącach szybkie powiększanie się brzucha kobiety budziło w nich pewien niepokój. Sandra, lekarz prowadząca Klarę, weszła do sali z ciepłym uśmiechem, wyjaśniając procedurę badania ultrasonograficznego. Spójrzmy na pani maleństwo. A może, sądząc po wielkości brzucha, spodziewają się państwo bliźniąt, powiedziała, przygotowując żel i głowicę. Klara położyła się wygodnie na noszach. Robert trzymał ją mocno za rękę, nie odrywając wzroku od ekranu. Lekarka rozpoczęła badanie, ostrożnie przesuwając głowicę po brzuchu pacjentki. Na początku jej twarz promieniała radością, ale w miarę postępu badania zaczęła się marszczyć, wyraźnie zdezorientowana i zaskoczona tym, co zobaczyła. Co się dzieje, pani doktor? Czy z naszym dzieckiem wszystko w porządku? Zapytała matka z wyraźnym niepokojem w głosie. Doktor Sandra szepnęła coś niemal do siebie. Mąż ścisnął dłoń żony i oboje jeszcze bardziej się zaniepokoili. Lekarka poprosiła ich, by chwilę poczekali i szybko wyszła z sali. Wróciła w towarzystwie innych lekarzy i pielęgniarek. Gdy cały zespół medyczny zgromadził się wokół ekranu USG, na ich twarzach pojawiły się wyrazy szoku i niedowierzania. Boże drogi, to niesamowite, wyszeptała pielęgniarka. Klara, nie mogąc już znieść napięcia, usiadła na noszach i krzyknęła: Doktorze, na miłość boską, co się dzieje? Sandra odwróciła się do pary z ostrożnym uśmiechem na twarzy i powiedziała coś, od czego rodzice na moment zbladli i zamilkli. Robert o mało nie zemdlał, a pielęgniarki i personel skinęli głowami na potwierdzenie. Klara rozpłakała się. Jej łzy mieszały się z szokiem i wszechogarniającą niepewnością. Wyszli ze szpitala i ruszyli w stronę domu. Każdy krok przychodził im z trudem z powodu wagi tej informacji. W ciele Klary rosło 10 istnień. I oto weszli razem do domu.
Ich oczy były pełne łez, a myśli krążyły wokół niespodziewanej przyszłości, która ich czekała. Siedząc w salonie swojego skromnego domu, patrzyli na siebie nawzajem z mieszaniną strachu i zdumienia. Boże mój, kochanie, będziemy mieli 10 dzieci. Jak damy radę je wszystkie wychować? Zapytała Klara, uświadamiając sobie ogrom odpowiedzialności, jaka na nich spoczywała. Robert, zawsze optymistyczny i bardzo religijny, wziął ją za ręce i odpowiedział, że z wiarą i determinacją na pewno sobie poradzą. Para zamieniła wolny pokój w duży pokój dziecięcy, ustawiając w nim kilka łóżeczek, dwa łóżeczka dla trójki dzieci każde i jedno łóżeczko dla czwórki. Wiadomość o tym, że Klara spodziewa się 10 dzieci, szybko obiegła lokalną społeczność. Pomimo że była to skromna rodzina z małej wioski, ludzie zareagowali nadzwyczaj szybko. Sąsiedzi, przyjaciele, a nawet nieznajomi zaczęli przynosić ubranka, pieluchy i wszystko, co mogłoby się przydać przyszłym noworodkom. Fala solidarności była wzruszająca, a każdy dobry gest napełniał serca małżonków wdzięcznością i nadzieją. To niesamowite, co robią. Nie bylibyśmy w stanie sami kupić tych wszystkich rzeczy, skomentowała z radością Klara. Mówiłem ci, kochanie, odpowiedział mąż. Bóg zawsze będzie nas wspierał na każdym kroku. Dni mijały, a brzuch Klary rósł w imponującym tempie. Ciąża wielopłodowa wymagała ogromnego wysiłku fizycznego i kobieta coraz bardziej odczuwała ciężar, zmęczenie odnoszenia w sobie 10 istnień. Jej ciało zmieniało się w sposób, którego nie potrafiła sobie wyobrazić, a każdy ruch stawał się coraz trudniejszy. Jednak po kilku miesiącach ciężarna kobieta zaczęła odczuwać niepokojące bóle. Początkowo próbowała tłumaczyć to wielkością brzucha i liczbą dzieci, ale ból tylko się nasilał, stając się coraz bardziej intensywny i częsty. Robert obserwował to z rosnącym niepokojem. Nie opuszczał go strach, że coś jest nie tak. Postanawiając nie ryzykować, para zapisała się na pilne, powtórne badanie USG. Musieli się upewnić, że dzieci są bezpieczne i zdrowe. Coś jest nie tak z naszymi maluszkami, doktorze? Muszę wiedzieć. Cały czas się ruszają. Czy to normalne? Zapytała Klara drżącym z emocji głosem. Lekarz, który był z nimi od początku ciąży, starał się ich uspokoić, przygotowując sprzęt do kolejnego badania.
Jednak nie było to łatwe zadanie, ponieważ w brzuchu Klary znajdowało się 10 dzieci, a sprzęt do USG nie był najnowocześniejszy. Z powodu braku zasobów trudno było zrozumieć, co się dzieje. W miarę jak trwało badanie, wyraz twarzy lekarki stawał się coraz bardziej poważny. Robert mocno trzymał Klarę za rękę, nie spuszczając wzroku z zaniepokojonej twarzy lekarki. Nagle doktor Sandra coś mruknęła pod nosem, wyraźnie wstrząśnięta. Boże mój, jedno z nich. Czy to w ogóle możliwe? Te słowa odbiły się echem po całym pomieszczeniu, wprawiając małżonków w przerażenie. Co pani ma na myśli? Zapytał Robert głosem pełnym paniki i dezorientacji. Lekarka, czując potrzebę zasięgnięcia opinii innych specjalistów, szybko wyszła, by ich wezwać. Kilka chwil później, gdy gabinet był już pełen lekarzy, jeden z nich potwierdził niepokojącą obserwację. Tak, jedno z nich rzeczywiście nie jest dzieckiem, powiedział, również zdezorientowany. W tym momencie Klara krzyknęła. Ból i strach, a także zagubienie i brak odpowiedzi na pytania sprawiły, że rozpoczęły się u niej skurcze porodowe. Ona rodzi! Zawołał lekarz. Zespół medyczny działał błyskawicznie, przygotowując ją do przedwczesnego porodu. Jej mąż, cały czas będący przy niej, trzymał ją za rękę, próbując ją uspokoić. Pośród tego chaosu sytuacja wymykała się z ram wyobraźni, do której byli przygotowani. A teraz, kiedy zbliżał się poród, musieli zmierzyć się nie tylko z przyjściem na świat dzieci, ale także z bolesną niepewnością dotyczącą 10. dziecka, które, jak twierdzili lekarze, wcale nie było dzieckiem. Klarę położono na noszach i przewieziono na salę operacyjną. Lekarze i pielęgniarki szybko przygotowywali ją do pilnego cesarskiego cięcia. Robertowi kazano poczekać przy wejściu do sali. Siedział na zewnątrz, jego serce biło jak oszalałe, dłonie drżały w cichej modlitwie o ocalenie żony i dzieci. A potem rozpoczął się poród. Jedno po drugim dzieci były wyciągane z brzucha matki. Pokój wypełniły krzyki noworodków, które jednocześnie przynosiły ulgę i niepokój. Klara, mimo że była pod wpływem narkozy, rozpłakała się, gdy po raz pierwszy usłyszała płacz każdego ze swoich dzieci. Kiedy Robertowi w końcu pozwolono wejść do sali, podszedł do żony, wziął ją za rękę i pogładził po włosach, by ją uspokoić. Ale widok dzieci sprawił, że w jego oczach pojawiły się łzy wzruszenia. Są cudowne, kochanie, powiedział, uśmiechając się przez łzy.
Noworodki zostały dokładnie umyte i umieszczone w inkubatorach, biorąc pod uwagę ich wcześniactwo. Jednak napięcie wciąż unosiło się w powietrzu, gdy lekarze kontynuowali pracę. 9 z 10 dzieci zostało bezpiecznie wydobyte, ale los 10. wciąż pozostawał niepewny. Kiedy w końcu nadszedł czas, by wydobyć ostatnie dziecko, na twarzy lekarza pojawił się wyraz zdziwienia i konsternacji. Co to takiego? Mruknął lekarz, zaglądając do wnętrza kobiety. Co się dzieje, panie doktorze? Zapytała Klara, której wciąż lekko kręciło się w głowie po narkozie. Lekarze, widząc niepokój małżonków, w końcu wyjaśnili sytuację. Klara, Robercie, to co znaleźliśmy, nie było w pełni dzieckiem. Wygląda na to, że to mięśniak. Guz, który czasami tworzy się w organizmie. To wyjaśnia ból, który odczuwała Klara i dlatego poród rozpoczął się przedwcześnie. Ciało kobiety próbowało ochronić pozostałe zdrowe dzieci. Próbowało je wcześniej wydać na świat, wyjaśnił lekarz. Gdy guz został ostrożnie usunięty, małżonkowie poczuli cały ciężar tej sytuacji. Choć poczuli ulgę, że wszystkie dzieci są zdrowe, obecność mięśniaka wciąż oznaczała stratę, bo zawsze myśleli, że będą mieli 10 dzieci. Wydawało się dziwne, że jedno z ich dzieci tak naprawdę nigdy nie istniało. Po usunięciu mięśniaka lekarz podszedł i powiedział: Skupmy się teraz na waszym powrocie do zdrowia i opiece nad waszą dziewiątką dzieci. Klara i Robert płakali razem. Nie tylko z powodu sytuacji, której doświadczyli, ale też z powodu emocji, jakie wywoływał płacz ich dziewięciorga noworodków, sygnalizujący, że żyją i teraz potrzebują miłości i opieki. Po kilku miesiącach intensywnej terapii i wielu modlitwach wreszcie nadszedł ten wielki dzień. 9 maluszków było gotowych do wyjścia ze szpitala. Klara i Robert w towarzystwie lekarzy wynieśli swoje drogocenne dzieci, 5 dziewczynek i 4 chłopców, ze szpitala wśród oklasków i łez radości personelu medycznego. Kiedy wrócili do domu, para przygotowała specjalny pokój dziecięcy, który urządzali od momentu, gdy dowiedzieli się o swoich maluszkach. Z 3 łóżeczkami gotowymi do przyjęcia dzieci umieścili po trójce w każdym, starannie je układając. Pokój był wypełniony miłością, nadzieją i słodką melodią pomruków i westchnień. Drodzy widzowie, czy chcielibyście znaleźć się na miejscu Klary i Roberta? Napiszcie w komentarzach. Jeśli spodobało Wam się to wideo, zostawcie lajka i zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.